Cześć, dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przychodzę do Was z wielkim haulem pielęgnacyjno-makijażowym. Ostatnio udało mi się kupić naprawdę fajne smaczki w bardzo przystępnych cenach, więc to zacznijmy sobie. Może najpierw zacznijmy od miniaturek, bo miniaturek mam naprawdę sporo i wszystko, oczywiście wszystko udało mi się kupić w Rossmannie. Tak, Rossmann jest znany z tego właśnie, że ma tych miniaturek bardzo dużo. Standy wyprzedażowe dosłownie huczą ostatnio i właśnie obłowiłem się w bardzo dużą ilość takich oto miniaturek. Zaraz Wam powiem, co tutaj konkretnie się znajduje. I pierwsze trzy produkty Tołpa Botanic. Tutaj akurat mam szampon nawilżający, zwiększający objętość. Właśnie takie oto miniaturki bardzo fajną alternatywą są dla wyjazdów, na przykład do wyjazdów, na wyjazdy. Jeśli gdziekolwiek wybieracie się, czy to za granicę, czy to gdzieś tutaj w terenie Polski, fajnie mieć taką miniaturkę, a nie taszczyć na przykład dużego szamponu, czy też innych produktów. Więc obłowiłem się w trzy, mówię, przetestuję, zobaczymy. Kolejne z nich, Nivea Men, żel pod prysznic, taki oto malutki, 50 ml, te tołpy mają mililitrów też 50, więc bardzo fajnie. Kolejnym żelem pod prysznic jest taki oto z Nivejki. Tutaj mamy Nivea Men. Jest to łagodzący balsam po goleniu. Tak się prezentuje. Tutaj mamy akurat 30 ml. Wszystkie kosztowały 99 groszy, więc mówię biorę, biorę. Kolejny męski płyn do higieny intymnej. Tak się prezentuje opakowanie. For Organic. Nie znam tej firmy, ale mówię biorę i miniaturka pasty do zębów Sensodyne. Proszkliwo tak się prezentuje. Mówię fajnie. Za złotówkę nie majątek. Oczywiście te miniaturki potrafią kosztować dużo, dużo więcej. No ale okej. Dobra, kolejne produkty. Maskary. Mam bardzo dużo maskar. Korektory też będą, ale to za chwilkę. Pierwszą maskarą od Hean Wild Cat Eye tak się prezentuje. Oczywiście nie będę otwierać tej maskary, bo mam jeszcze mnóstwo do zużycia. Wydłużający tusz do rzęs, więc fajnie, sprawdzimy. Na promocji minus 50% od Maybelline Sky High, ten ponoć popularny, bardzo fajny, piękna grafika, piękna grafika, mega mi się podoba ten tusz, no, znaczy opakowanie. Opakowanie, nie tusz, super. Pupa Milano, maskara Ultra Flex, mam z Pupy inny tusz, taki dużo, dużo większy, jest genialny. Kolejny za 6 ziko, za 6 ziko udało mi się kupić Rimmel Shake It Fresh, tak się prezentuje maskara, tak się prezentuje maskara.
Będą testy na pewno niebawem. Ok, kolejne produkty, korektory. Eveline Liquid Camouflage, tak się prezentuje korektor. Mówię przetestuję, bo akurat go nie miałem. Korektory powoli mi się kończą, więc coś nowego muszę zacząć używać. 02 Neutral, taki piękny, naprawdę bardzo ładny. Z tej samej serii są chyba też, jeśli dobrze pamiętam, podkłady. Może akurat się kiedyś skuszę. Podkładów też mam bardzo dużo, więc testuję, testuję, zużywam i testuję tak na zmianę. Ok, Hean High Definition, kolejny korektor. Ten jest trochę ciemniejszy od tego. Ten ma takie chłodniejsze tony, ten dużo cieplejszy. 102 Neutral. Zobaczymy, pożyjemy, jak to będzie się używało. Kolejne produkty z serii biedronkowej od Bell. I tutaj mamy krople przyciemniające podkład i korektor. Czasami mamy albo za jasny, albo za ciemny podkład. Tutaj akurat Bell przychodzi nam z produktem, który ten podkład nam przyciemni, bo może akurat ktoś z nas ma za jasny podkład, korektor, więc super, przetestuję na pewno. I tutaj mamy też taką małą, takie małe coś, taki mały kosmetyk, który ma nam zmienić podkład w wodoodporny. Superancko, a nie mam wodoodpornych podkładów, więc myślę, że też będzie super. Fajna to będzie alternatywa, jeśli ktoś z nas robi makijaże na wesela na przykład. Bardzo fajnie. Kolejny rozświetlacz Golden Waves Highlighter od Bell. Piękny, syrenkowy w kolorze 01 Mermaid Glam. Piękny, naprawdę piękny, jeszcze nie otwierany, przetestuję na pewno, bo tych produktów z Biedronki mam mnóstwo. Bronzery, rozświetlacze, róże, cuda maruda, dzikie węże, więc na pewno przetestuję. Kolejny bronzerek, taki chłodny, z tej najnowszej kolekcji. Jest to wodooporny puder brązujący. Myślałem, że wodoodporny, nie mam pojęcia. Tak się prezentuje. Bardzo fajny, chłodny. 01 Lagoon. Przetestuję, mówię, zrobię taki pełny, zbiorczy test właśnie Bell i potestujemy, zobaczymy. Dwie pary sztucznych rzęs z Chińczyka. Blink Natural, Blink, Blink, Blink. Blink Natural Lashes 6D. Tak się prezentuje. Te akurat kosztowały 4,90. Pięknie się prezentują. Chciałbym zrobić taki duży test rzęs z Chińczyka, bo naprawdę w Chińczyku, bynajmniej u mnie tutaj w Sosnowcu, zrobili cały stand poświęcony właśnie tylko sztucznym rzęsom, więc jestem w szoku. I kolejny kolejna para sztucznych rzęs Pink Hair 5D. Miałem te, z tego co pamiętam, tych nie miałem, te za 5,90, te za 4,90.
Fajnie się prezentują, na pewno wykorzystam. Oczywiście paseczek trzeba będzie dociąć z jednej, z drugiej strony. No ale okej, coś dla relaksu, tak. Mam do przetestowania pewne produkty do włosów, do skóry głowy i potrzebuję do tego masażer. Akurat na fajnej promocji, bo chyba za 10, maksymalnie 12 zł, kupiłem masażer do skóry głowy od Ewy Schmidt. Ło, tak się prezentuje, taki fioletowawy, fajny. Przetestuję, zobaczymy. Jeśli będzie się sprawdzał, nie będę narzekać. Ok, w Action możemy dostać między innymi suche szampony i tutaj akurat Batiste się znalazł. Ta wersja tropikalna za 10 ziko. Super, super deal życia, naprawdę bardzo fajny deal życia. Znowu wracamy do Rossmanna. Makeup Obsession, tak, Makeup Obsession. Tutaj mamy akurat bazę pod podkład taką perłową trochę. Ona jest chyba sypka, z tego co mi się wydaje. Bardzo rzadko używam jakichś sypkich właśnie pudrów, baz pod podkład. Zobaczymy, przetestujemy za 5 ziko w Rossmannie. Fajnie. Kolejna baza redukująca zaczerwienienia też od Makeup Obsession Even Out. Pożyjemy, zobaczymy. Mam jeszcze paletki z tego co pamiętam. Jakieś produkty znajdą się, więc też zrobiłbym Makeup Obsession taki pełen, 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 nie haul, tylko taki pełny, pełen test. Tak, pełen test właśnie Makeup Obsession. Matujący fixer też od Makeup Obsession za piątkę w Rossmannie. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. O, coś lecę za szybko, coś lecę za szybko. Też za piąteczkę, EOSik. Tak się prezentuje jajeczko, balsam do ust, apricot. Nie mam pojęcia, zapomniałem słowa, co to znaczy apricot. Co to jest? Apricot, morelem, tak, o zapachu moreli. Przeczytałem szybko, spojrzałem na to. Fajnie, super. Kolejnym produktem gąbeczka do makijażu od Kilis. Bardzo fajne są te gąbeczki, ale bardzo szybko mi się zużywają. Nie wiem, czy ja po prostu za bardzo je naciskam i tak wręcz torturuję, ale pożyjemy, zobaczymy. W Chińczyku jakiś czas temu dostałem też eyeliner Hyper Sharp od Maybelline. Nie mam pojęcia, czy jest to oryginał, czy jest to podróba, ale mówię, przetestuję, zobaczymy. Wrzuciłem na Instagrama właśnie ankietę testować czy nie testować. Zobaczymy jak. No tak się prezentuje, tak się prezentuje. Zobaczymy, jak będę się nim obsługiwał. Nie lubię robić kresek, dla mnie kreski to są zmory, przeważnie naklejam rzęsy i one robią swoje <laughs> tak naprawdę. Kolejny produkt od firmy Flosslick. Lubię tą firmę, naprawdę bardzo fajna. Miałem kiedyś takie fajne, taką fajną żelkę pod oczy. No i się spoko sprawdziła. A tutaj mamy taką regenerację ust w dwóch krokach. No i mamy cukrowy skrab do ust i maskę do ust. I to po prostu tak pachnie. To jest coś genialnego. Te zapachy. Jagodowy zawrót głowy.
Super, jeśli lubicie jagódki, coś genialnego. Okej, niebanalna, tropikalna, bardzo fajna nazwa. Tropiki, takie owocki tropikalne. Cudeńko, cudeńko. Bardzo fajny zestaw dla naszych ust, taka regeneracja, kuracja. Ło, genialne, genialne. Ok, ostatni produkt, który udało mi się zdobyć na naprawdę fajnej promocji, bo prawie minus 70%. Ze 120 na 40 udało mi się kupić taką miniaturkę perfum od Calvina Kleina Obsession for Men. Genialne, naprawdę genialne, ale nie są to niestety lekkie perfumy. Nie są to niestety lekkie perfumy. Tak się prezentuje opakowanie. Jeśli lubicie takie cięższe perfumy, one są takie typowo wieczorowe. Naprawdę mega długo się utrzymują, więc mówię, biorę, biorę, zobaczę, przetestuję. Psikałem się już nimi, są naprawdę genialne, mega długo się trzymają, więc mówię, cud, miód, malinki, naprawdę cud, miód, malinki. No i co? Ok, moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie mi znać, który z tych produktów przypadł Wam najbardziej do gustu i który jako pierwszy mam przetestować. No i co, jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!